Niewolnictwo i Słowianie? Niestety również szły ze sobą w parze. Jak wyglądało pojmanie Słowian? Gdzie głównie trafiali? Jakimi szlakami i ile kosztowali Słowianie? Na te i inne pytania odpowiem Wam w trakcie trwania tego odcinka. A zanim zaproszę na dalszą część tego filmu, to chciałbym Was serdecznie zachęcić do subskrybowania naszego kanału Pogdybajmy o historii. A jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć odnośnie niewolnictwa Słowian, to napiszcie teraz w komentarzu słowo niewolnictwo, a wówczas powiem Wam ciekawostki, o której nie wspomniałem w trakcie trwania tego materiału. A teraz już bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! Pierwsi niewolnicy słowiańscy pojawili się po wkroczeniu Awarów, którzy podbili Słowian wschodnich, a następnie kierowali się dalej na Dunaj, a następnie oczywiście ich sprzedawali. Kolejni niewolnicy pojawili się w Cesarstwie Bizantyjskim na drodze konfliktów występujących między Awarami a Bizantyjczykami. Część z nich z Bizancjum trafiło nawet do Persji. Stała, masowa eksploatacja Słowian zaczęła się dopiero w VII wieku. Mniej więcej wtedy Chazarowie podbili część plemion słowiańskich, a Arabowie rozszerzali swoje islamskie imperium. A żeby to rozszerzać imperium, no to potrzebowali również dużego zasobu niewolników. Gdy Marwan II jeszcze jako wódz napadł na Chazarów w 737 roku, uprowadził do niewoli i osiedlił na Kaukazie około 20 tysięcy Słowian, którzy, jak to określił, zamieszkiwali ziemię Chazarów. Historyk z X wieku Al-Baladuri podawał nawet informację, że słowiańscy niewolnicy uciekli, ale Marwan ich schwytał. Jednak częściej bywało tak, że to jednak Chazarowie dostarczali słowiańskich niewolników Arabom. Najczęściej Chazarowie ich mieli poprzez podbój Siewierzan, Watyczów i Radymiczów. W VII wieku mniej więcej ustalił się też umowny podział pomiędzy kupcami w handlu zagranicznym. Domeną Żydów stały się tereny z Europy Zachodniej, Wschodniej i Południowo-Wschodniej, a domeną Włochów stały się obszary basenu Morza Śródziemnego, a także Bizancjum. Handel niewolnikami na dużą skalę w kierunku zachodnim rozpoczęli Żydzi. I nie ukrywajmy, ich głównym miejscem do pobierania niewolników, no to były rejony Słowiańszczyzny.
Do połowy mniej więcej X stulecia wykorzystywano główne szlaki handlowe do pędzenia słowiańskich niewolników na sprzedaż Arabom. Główne szlaki północ-południe wiodły Wołgą oraz Dnieprem, będąc częścią szlaku od Waregów do Greków. Kijów w okresie jego wcielenia lub uzależnienia przez Chazarów, a następnie panowania w nim Skandynawów, został rozwinięty jako centrum gromadzenia i sprzedaży słowiańskich niewolników. Z niego byli transportowani w kierunku wschodnim, wprost do Itil bądź Dnieprem, Oką i Wołgą do Bułgaru Wielkiego, a potem na południe Wołgą i Morzem Kaspijskim do Kalifatu Bagdadzkiego, Chorezmu lub Chorosanu, a niektórzy dalej nawet do Indii czy Chin. Statki żydowskie z Europy płynęły też wprost do Peluzjum, skąd karawany szły nad Morze Czerwone, by kolejnymi statkami płynąć do Dżuddy i dalej do Indii i Chin. Albo z Europy morzem do Antiochii, skąd lądem i Eufratem do Bagdadu, a następnie z Omanu także do Indii i Chin. Tymi dwoma szlakami wywożono niewolników słowiańskich, ale również frankijskich, hiszpańskich, longobardzkich czy greckich. Na przełomie IX i X wieku Węgrzy sprzedawali w Kerczu Bizantyjczykom niewolników słowiańskich zdobytych podczas swych łupieżczych wypraw. W X wieku powstał nowy odcinek z Kijowa na zachód przez Grody Czerwieńskie i Kraków do Pragi, która stała się węzłem w handlu niewolnikami. Aczkolwiek, jak wspomniałem wcześniej, to głównie kaganat chazarski służył jako źródło i dostawca niewolników, a także jako organizator handlu niewolnikami. Jego władcy czerpali znaczny dochód z poboru 10% cła na handel zagraniczny swoich poddanych i kupców tranzytowych. Jeden ze szlaków wywozu niewolników prowadził do Azerbejdżanu. Chazarowie zwykle jednak sami nie organizowali dalekosiężnego handlu niewolnikami, lecz tylko zapewniali dostawy i organizację na miejscu. Transportem niewolników zajmowali się kupcy chorezmijscy i żydowscy. Od VIII wieku wschodnią słowiańszczyznę od północy opanowali szwedzcy wikingowie. Najpierw Waregowie, a później Rusowie, którzy według źródeł arabskich nie mieli pól uprawnych, a żywność zdobywali rozbojem i chwytali Słowian do niewoli. I Dnieprem lub Wołgą transportowali niewolników na południe. Rusowie, kiedy zdobyli niewolników słowiańskich, sprzedawali ich do Bizancjum. Najczęściej działo się to w Perejesławiu nad Dunajem. Żydowscy handlarze niewolnikami słowiańskimi cieszyli się dużym poparciem wśród frankońskich władców. Na przykład Ludwik I Pobożny nie tylko dawał zezwolenia na sprzedaż niewolników, ale również zwalniał kupców od cła za sprzedanych niewolników. Wśród zachowanych dokumentów z 825 i 830 roku znajduje się cesarski list żelazny dla żydowskiego handlarza niewolników, który również zaopatrywał różne dobra i towary dwór w Akwizgranie.
A brzmiał on tak. Frankowie są sąsiadami Słowian. Zagarniają ich jako jeńców wojennych i sprzedają w Hiszpanii, co się często zdarza. Jeńcy ci zostają wykastrowani przez Żydów, którzy są pod ochroną Franków i zamieszkują Imperium Franków oraz sąsiednie terytoria muzułmańskie. Ci kastraci są eksportowani z Hiszpanii do wszystkich innych krajów muzułmańskich. Dowód, że nie tylko Żydzi sprzedawali niewolników słowiańskich Arabom, ale również robili to Frankowie. No dobra, to ile ci słowiańscy niewolnicy kosztowali? Największy zysk, ponad dziesięciokrotny, przynosiło dostarczenie niewolników z Europy Środkowej do Kordoby. Do Bizancjum już tylko trzykrotny, gdzie w IX wieku słowiański niewolnik kosztował 10 bizantów. Dla porównania około 32 gramy złota. A czarny niewolnik kosztował 4 bizanty, a roczna płaca od robotnika najemnego wynosiła około 2 bizanty. Friedrich Schlette, niemiecki prehistoryk, pisał, że w X wieku cena niewolnika na terenie Niemiec wynosiła 300 gramów srebra, czyli mniej więcej tyle co koń. Al-Mukadasi informował, że cena za niewolnika w Chorezmie wynosiła od 20 do 30 dirhemów, czyli około 60-90 gramów srebra. Zyski z handlu Słowianami czerpali nie tylko żydowscy kupcy wędrowni pochodzenia frankijskiego, hiszpańskiego czy niemieckiego, ale również potężne faktorie handlowe znajdujące się w miastach słowiańskich, handlujących o zgrozo słowiańskimi niewolnikami. Taka na przykład Praga. No dobra, to teraz pogdybajmy. Po pierwsze, czy gdyby Słowianie się postawili, to czy doszłoby do tak wielkiej wywózki niewolników? Słowianie na pewno się stawiali nie raz, nie dwa i nie trzy, ale z racji, że nie potrafili się między sobą dogadać, no to nie byli też w stanie jak się im przeciwstawić. Więc byli łatwym kąskiem dla ludów, które, co tu dużo mówić, no po prostu utrzymywały się z handlu niewolników i z grabieży. Zastanówmy się jednak, co by się stało, gdyby plemionom słowiańskim udało się skrzyknąć. No to w tej chwili mamy dwa rozwiązania. Po pierwsze, albo powstaje państwo słowiańskie podobne coś na kształt państwa Samona, albo nie powstaje żadne państwo, ale plemiona słowiańskie tworzą jeden wielki, zwarty, silny organizm, silną armię, która przeciwstawia się Awarom i Chazarom i innym, którzy próbowali porwać Słowian i sprzedać ich jako niewolników. Ale czy po walce nadal by ten zwarty, silny organizm pozostał? Nie sądzę. Jestem wręcz przekonany, że rozpoczęłyby się bratobójcze walki między plemionami słowiańskimi o dominację w tej części Europy. A to oznacza, że niewolnictwo tak czy inaczej by dotarło. Tylko później. Zatem jak widzicie, pierwsze rozwiązanie byłoby najlepsze do realizacji. No ale czy jest ono możliwe? Sami widzicie, nie było wśród nas jednego silnego wodza, który potrafiłby podporządkować sobie pozostałe plemiona i Poprowadzić plemiona słowiańskie przeciwko najeźdźcom. Po drugie, czy gdyby niewolnicy słowiańscy nie byliby tacy atrakcyjni cenowo, to czy byłby popyt na niewolników słowiańskich? Powiedzmy to wprost, byłby popyt na niewolników słowiańskich, no bo niewolnicy słowiańscy byli atrakcyjni. Skoro stawiano ich obok skór i obok bydła w jednym szeregu, no to musieli być atrakcyjni i pożądani przez kupców z całego znanego ówczesnego świata. Handlarze robili dobry interes, sprzedając Słowian na rynku. Nabywcy byli zadowoleni z tych niewolników, więc teoretycznie wszyscy byli zadowoleni. Wszyscy? No, tylko nie Słowianie. Dzięki serdeczne za Waszą uwagę. To wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. A jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć o niewolnictwie Słowian, to teraz w komentarzu napiszcie niewolnictwo. A jak odcinek Wam się spodobał, no to zachęcam Was do obserwacji naszego kanału Pogdybajmy o historii, gdzie co każdą środę o godzinie 20 będę umieszczał takie oto ciekawostki historyczne. Dlatego jeszcze raz dzięki za Waszą uwagę i widzimy się w następną środę o godzinie 20. Trzymajcie się, cześć!